Artura, a ja tu już wypatruję, czy mamy kolejną chętną osobę, która by... O, jest kolega, dobra. Szybka ręka w górę, zapraszam, ale... Poczekaj chwilkę, poczekaj, niech tutaj Artur się przygotuje.
Sekundka, bo tu kurczę, nie jest łatwo te rzeczy wszystkie powyciągać.
Jak jesteśmy gotowi, Arturze?
Jesteśmy gotowi.
Zapraszam cię na scenę w takim razie. Siemano.
Siemaneczko, przedstaw nam się proszę. Mateusz. Jest Mateusz, wajchę już przełożył, więc teraz proszę, jesteś gotowy? No to dawaj Mateusz, pokaż nam, co jesteś w stanie tutaj wyczuć. Jeszcze raz powiedz głośno, żeby cię wszyscy usłyszeli.
Długopis.
Sprawdźmy to, zobaczmy, o jest, Mateusz nam wyciągnął. Tak jest, jest długopisik.
Gratulacje, wygrałeś długopis. <laughs>
Super, pięknie. Nie, to on jest nasz, jest nam bardzo potrzebny.
Dobra już. Wybieraj, co byś chciał. To jest twój. Gratuluję. Z kubkami zawsze tak jest. Moja żona też to powtarza, że jak zawsze chce, to no, kup mi nowy kubek. Dobra, Artur tu się szykuje, a czy mamy kolejną chętną osobę do losowania? Jest tu pierw kolega, potem w takim razie widzę, że to się pomału robi nam kolejka chyba, tak? Dobra, to nie jest takie straszne. Już jesteśmy gotowi, tak?
Mój drogi, przedstaw nam się jeszcze tylko proszę.
Michał.
Michał, no to jesteś gotowy? Wiesz, o co chodzi? No to dawaj, pokaż nam, co potrafisz. Powiedz głośno, żeby wszyscy usłyszeli.
Sprężyna.
Jaka?
Od tego zawieszenia.
Model samochodu i marka. <laughs>
Nie, słuchajcie, jest tutaj piękna, czerwona sprężyna od samochodu.
Gratulacje.
Wszystko się zgadza, fantastycznie. Mój drogi, możesz sobie wybrać jakiś tutaj ładny gadżecik, a ja już szykuję kolejną zagadkę.
No i gratulacje, kubek jest twój. Dobra, tutaj mieliśmy panią chętną. Momencik. Nie, proszę poczekać. Nie, proszę poczekać. Momencik. Artur pierw musi zapakować gadżet do rękawa mechanika. Tak, i ja bym prosił tylko o przejście tam za filarem. Ale jeszcze momencik, bo jeszcze Artur nie zapakował. Da nam zielone światło.
Jeszcze sekundka.
I tutaj mamy wygodne schodki do... Jeszcze momencik. <laughs> Już możemy zaprosić w takim razie.
Dobra.
Artur?
Okej, jest gotowy ten. Tak, możesz. Zobaczmy, czy jesteś w stanie odgadnąć, co tam jest.
Butelka.
No, ale jaka?
Nie, nie musisz wyciągnąć. Co tam jest?
Jakaś kola.
Czy tam jest kola? Nie, coli nie ma! Nie wiem, czy to możemy zaliczyć, Zbyszek.
O, niech ujdzie.
Zaliczamy, zaliczamy, oczywiście. Proszę bardzo. Moja droga, bo ty nam się chyba jeszcze nie przedstawiłaś, co?
Tak, tak.
Julita jest.
Julita, fantastycznie, gratulujemy.
Julita. Dobra, naklejka jest twoja, gratuluję.
Super. Nam już tutaj powoli się kończą elementy, które możemy sprawdzać. Jeżeli ktoś tutaj zza sceny byłby w stanie jeszcze mi przygotować taką dodatkową paczuszkę, bo tu chętnych jest całkiem sporo.
Artur, jesteśmy gotowi? Dobra.
Jesteśmy gotowi.
Kto chętny? O, kolega jest chętny. Zapraszam, zapraszam, chodź tu do nas. Tutaj masz, możesz sobie przejść, tu są schodki.
Tam widziałem, jest obok zielonego Opla kolejna chętna osoba.
Dokładnie tak.
Także już mamy kolejnego tutaj kandydata.
A ja tylko poczekaj, zanim się przedstawimy, ja mówię, Damianie, Damianie Błachuta. Czy możesz nam przygotować jeszcze jeden kartonik gadżetów do kuferka? Nie nagród, tylko do kuferka. Nagród mamy dość. Dobra.
Tak jest. To, mój drogi, przedstaw nam się tu proszę.
Jestem Borys.
Borys, no to
Zapraszamy cię tutaj z przodu w takim razie.
jest, możesz podejść od przodu, proszę, z tej strony.
Tutaj koło mnie. Ty masz jest z jednej strony dziurkę, z drugiej strony dziurkę. Pakuj ręce, sprawdzę, co jest w środku.
Moi drodzy, to nie jest proste. Jak tam, Borys, masz jakiś pomysł, co to może być? Nie masz pomysłu. Zbyszek, Zbyszek, chodź do mnie, powiedz mi, czy my tu Borysowi możemy troszeczkę podpowiedzieć, bo to nie jest wcale takie łatwe zadanie.
Jestem, jestem, jestem. Chyba tak, ale żeś chłopakowi życie utrudnił teraz.
No, nie wiedziałem, kto będzie kolejny, więc...
Słuchaj, ja ci powiem tak. Z kim tu przyjechałeś? Z kim?
Sowa.
A z kim? No i teraz tak, jedzie sobie tata z wujkiem, nie? Jadą i tam jest taka olbrzymia dziura. Patrzcie lepiej na tatę. Gdzie jest twój tata? Jest tata, tata podejdzie.
Tata, proszę pomachać. Chodź, tato, chodź, tato, do nas.
Tata podejdzie.
Musisz syna troszeczkę wspomóc tutaj.
Tak. Czym jeździcie?
No ale jakim samochodem?
Turanem. O, Volkswagen, bardzo dobrze.
Turanem. Volkswagen Touran.
Tata pewnie już kiedyś robił to w tym samochodzie, a jak nie, to tata sobie wyobrazi taką sytuację, że tata jedzie i...
Tata. Słuchajcie, może podejdziemy, niech tata włoży drugą rękę i niech on...
Nie, nie, zróbmy teraz taki quiz mały. Tata jedzie i jest olbrzymia dziura, nie? Tata się zastanowi, bo tata nie psuje felgi, nie psuje opony, ale psuje coś w... Gratuluję.
Brawo, jest to... Powtórz nam jeszcze raz, Borys, co to jest, usłyszałeś?
Tata ci podpowie jeszcze raz.
Wyciągamy i sprawdzamy. Tak jest.
Gratulacje, to był taki już...
Gratulacje, Borys.
No banany od wielowahacza, tata od Volkswagen, Audi, grupa Waga lubi wielowahacze, nie?
No. Stąd tata dobrze znał, wiedział, o co chodzi.
<laughs> Gratuluję, wybierz sobie gadżet.
Borys, gratulujemy, możesz sobie wybrać tutaj gadżecik.
Tutaj masz, na stole wyłożone gadżety. Czekaj, bo to drugi brat, tak? Brat też niech sobie coś przy okazji wybierze, zrobimy to we dwie osoby. To jest zapalniczka, to może jednak nie zapalniczka, może sobie opaskę weź albo wariata. A brat co chce?
Albo smyczkę.
Co brat chce? Dobra, jak tutaj chłopacy atakują, to my mamy takie pytanie, czy ktoś z Państwa ma klej dwuskładnikowy, bo mamy tutaj awarię i potrzebujemy zalepić pewną dziurę klejem dwuskładnikowym. Jeżeli ktoś ma, prosilibyśmy, żeby się z takowym zgłosił tutaj do tego białego White Mills. Dzięki wielkie. A my szykujemy kolejny gadżet.
Dobra, jest gotowe.
Jesteśmy gotowi? Mamy...
Kartonik nam się tutaj troszeczkę rozwalił, więc...
Jest tutaj. Idzie do nas psuja. I jak coś tam masz schodki.
O! Chodź tu, psuję do nas. Widzę, że cię znowu żona wysłała tutaj do nas na scenę.
Muszę odkupić te uszkodzenia w aucie.
Winy.
Wiesz co, ale aż tyle gadżetów to my tu nie mamy. <laughs> Dobra, jesteś gotowy? No to dawaj. Kacper już tutaj u nas wczoraj był na Air-Ride'zie. Kto nie widział, niech żałuje, bo chłopak tak się poświęcił do tego konkursu. No, nie, chłodnica to nie jest.
Kopułka zapłonowa.
Kopułka zapłonowa.
Moi drodzy, wyciągamy i sprawdzamy, czy Kacper zgadł. Tak jest, oczywiście on dobrze wie, co tam się kryje w samochodzie. Także tak, to jest kopułka zapłonowa.
To są wariaty.
Tak, to są wariaty.
Wariaty.
Bierz wariata.
Dobra. Dzięki wielkie.
Słuchajcie, to my już kolejny element tutaj szykujemy.
Ile tam, Artur, nam zostało tych elementów jeszcze, żebyśmy tak mogli powiadomić?
Słuchajcie, bo tutaj dostałem kolejną paczuszkę z różnymi rzeczami, które tu są. No, myślę, że jest ich tu jeszcze 10.
5?
Nie no, z 10 ich tu jest, tych różnych tutaj.
Nagród nam starczy w takim razie. O, tutaj dziewczyna się do nas zgłasza, zaprasza. Mamy już tam wsadzone, tak?
Tak, tu jest, potwierdzam, jest wsadzone.
Zapraszam cię.
Moja droga, przedstaw nam się tu proszę wszystkim.
Jessica.
Jessica, tak? Okej, no to Jessica, jesteś gotowa? Wiesz, co u mechanika się kryje w skrzynce? No, byłaś kiedyś na warsztacie, patrzyłaś, co mechanik tam ma? Narzędzia, no słuchaj. Dobra, no sprawdź swoje siły, czy jesteś w stanie odgadnąć, co tu się dzieje. Jeszcze raz powiedz głośno, żeby wszyscy usłyszeli.
Młotek.
Młotek, sprawdzamy, czy to jest młotek. Tak jest, to jest młotek.
Gratulacje.
Jessica dobrze wiedziała, że tu u mechanika są narzędzia. Fantastycznie, Jessica, odgadłaś. Tutaj Daga nam przynosi kolejne bajery.
Opaska. No i gratuluję, opaska jest twoja. Dzięki wielkie.
I my zapraszamy kolejną osobę tutaj do nas na scenę.
Tutaj się zgłaszają, jakby chcieli chyba do odpowiedzi się zgłosić. Ja nie wiem, o co chodzi.
Moi drodzy, to nie szkoła.
To nie szkoła, to nie dwa padasz kulturę.
<laughs> Szkoła się skończyła! Szkoła się skończyła!
Dobra, mamy 4 osoby zgłoszone.
Rozpoczęliśmy wakacje.
Widzę, myślę, że polecimy od prawej strony w takim razie. Każdy z was weźmie udział. Zapraszam tę koleżankę jako pierwszą. Także ja was widzę, kto się zgłosił. Poczekajcie chwila, moment i każdy, nie jesteśmy w stanie wziąć wszystkich naraz.
Moja droga, przedstaw nam się tutaj tylko proszę. Pola, Pola, nie ma co się wstydzić, tu jesteśmy na scenie. Jesteś gotowa, żeby sprawdzić, co tam jest? No to dawaj, ruszaj z tematem. To włóż sobie z jednej strony tylko jedną rękę, jeżeli masz za krótkie. Jeszcze raz. Zastanów się bardzo dobrze nad swoją odpowiedzią.
Marcin Gliszczyński proszony jest pilnie do White Mills. Marcin Gliszczyński, mam klej.
Szklana butelka.
Szklana butelka. Z czym? Z piwem. Dobrze, że Pola się zastanowiła, bo powiedziała najpierw, że to puszka, więc sprawdźmy, czy ta zmiana decyzji była odpowiednia. Tak! Pola, bardzo ci dziękuję, że wyciągnęłaś mi piwo. Jestem bardzo zadowolony.
On tam przy kolbie, zobacz.
Natomiast ty możesz sobie wybrać tutaj jakiś gadżecik. W końcu coś, co mi się tutaj przyda na tej scenie. Wreszcie wyciągnęli coś dobrego. Bardzo dziękuję osobom przygotowującym te gadżety za przekazanie. Moi drodzy, ja już tu szykuję kolejny gadżecik.
Mamy kolejny gadżet przygotowany?
Tak jest, kolejny element przygotowany i zapraszamy kolejną osobę tutaj do nas na scenę.
I zapraszam.
Mój drogi, przedstaw nam się proszę.
Radosław?
Radosław, jak oficjalnie. No dobra, słuchaj Radku, jesteś gotowy? Jeżeli gdzieś tam by ci było za krótko z rękoma, no to spokojnie sobie włóż tylko jedną i działaj. Zobacz, co ten nasz mechanik tutaj ma. Zastanów się dobrze. Klucz, ale taki do drzwi?
Nie, nie.
Jeszcze raz głośno.
Do okręcania śrub.
Klucz do odkręcania śrub. Co drzwi? Tylko do odkręcania śrub. Sprawdźmy to. Tak jest, to jest klucz.
Brawo.
Normalnie,
Radosław, możesz sobie wybrać kolejny gadżet.
jakbyśmy tu mieli, że tak powiem, troszeczkę starszych zawodników, to bym jeszcze spytał o rozmiar, ale Radku, nie będziemy tutaj tobie tak komplikować życie.
Dzięki wielkie. Gratuluję.
Dziękuję bardzo, że wpadłeś do nas.
Dziękuję bardzo. I teraz chwila, Artur przygotuje kolejny gadżet, żebyście mogli wylosować. I tu już mam dwóch chętnych. Także mówiłem, kolejka nam się troszeczkę zrobiła.
Dobra, słuchajcie, kto tu był kolejny? Tam kolega w białej koszulce.
Kolega w białej koszulce.
Tak jest, kolega w białej koszulce, zapraszamy cię tutaj do nas. Kolejny element w naszej skrzynce jest przygotowany. Zbyszek już mi niesie leżaczek, bardzo się cieszę. Przedstaw nam się jeszcze tylko trochę, nie bądź aż taki szybki, chcemy wiedzieć, kto tu do nas przyszedł.
Nataniel.
Nataniel. Natanielu, jesteś gotowy? Widzę, że tak. No to dawaj, zobacz, co tam się kryje w tej skrzynce.
Metrówka.
Metrówka. No to chodźcie, sprawdźmy to. Jest, tylko że wiesz, ona jest 5-metrowa, nie wiem, czy to mogę zaliczyć. Mówię, że metrówka. Ale tak, oczywiście wszystko się zgadza. Jest, dobrze, Nataniel odgadł tutaj nasz gadżecik. I mój drogi, możesz sobie oczywiście w nagrodę coś tutaj wybrać fajnego. Jest opaseczka. Natanielu, bardzo ci dziękujemy, że wpadłeś i zapraszamy do nas. A nie, nie, jeszcze nie zapraszamy, bo jeszcze muszę przygotować. Sekundka, prawie bym się zapomniał. Rybcium, pypcium.
Dobra, jest kolejny. Bo mi tu zaraz coś spadnie.
Pamiętam o tobie, kolego, jesteś następny.
Dobra.
Także tylko daj chwilę Arturowi.
Ja już jestem gotowy.
Artur jest gotowy, więc zapraszam cię do nas na scenę.
Możesz do nas wpaść. Mój drogi, dzień doberek. Przedstaw nam się proszę wszystkim.
Daniel.
Jeszcze raz głośniej poprosimy.
Daniel.
Daniel. Okej, jesteś gotowy? No to dawaj, odgaduj, co tam się w środku znajduje. Jeszcze raz? Zapalniczka. Jesteś pewien? Chcesz jeszcze sprawdzić, czy to jest twoja ostateczna odpowiedź? Proszę? Jesteś pewien? Sprawdźmy to. Moi drodzy, niestety to nie jest zapalniczka, to jest krótkofalówka. Może nie każdy mechanik ją potrzebuje, ale organizatorzy zlotów zdecydowanie to jest sprzęt, który nam się tutaj bardzo przydaje, ale niemniej jednak bardzo Tobie dziękujemy i zapraszamy już za chwilę kolejną chętną osobę.
Trochę nam się, powiem szczerze, Artur towarzystwo rozmyło, ale myślę, że o, tutaj jest dziewczynka chętna. Tak, widziałem cię, więc zaraz cię zaprosimy do nas na scenę.
Poczekaj, bo tu już nie mogę zbyt łatwych elementów tutaj dawać, ale o, już coś mam.
Mamy, jesteśmy gotowi?
Gdzie jest kolejna chętna?
Tutaj dziewczynki, dwie dziewczyny idą razem, tak? O, to będzie ciekawe, będą dwie razem zgadywać.
Widzę, że one są świeżo co przyszły tutaj do nas z plaży. Mam nadzieję, że ciepła woda jest, dziewczyny?
Jak woda? Jak woda.
Tak, ciepła woda jest, fajną miały zabawę, ale ja teraz nie wiem, jak wy jesteście takie okryte i trzymacie sobie te ręczniki, to jak wam się to uda? Dacie radę? Znajdziecie jakąś wolną rękę? Okej, no to słuchajcie, proszę się nam tutaj przedstawić, dziewczyny.
Jestem Hania.
Hania oraz?
Lena.
Hania oraz Lena. To powiedzcie mi tak, która z was będzie losować, czy chcecie losować najpierw jedna, potem druga? No to Hania będzie nam tutaj losować, no to dawaj, Haniu, jesteś gotowa? No to dajesz czadu.
Czy ja sugeruję może jedna z jednej strony, druga z drugiej?
Hania już wie.
Tak?
No to powiedz nam, co to jest?
Głośno?
Latarka.
Latarka. Sprawdźmy to. Jest to oczywiście latareczka. O, nawet świeci, moi drodzy. Także Hania odgadła. Gratulacje, możesz sobie wybrać tutaj jakiś gadżecik od nas.
Słuchajcie, dziewczyny, dziękujemy wam bardzo, że tu przyszliście, przyszłyście do nas, a ja już szykuję kolejną rzecz.
Kolego, poczekaj, jeszcze nie wchodź tutaj do nas. Jeszcze chwileczkę.
Już jest gotowe, także kolega może do nas przyjść. Siemaneczko, przedstaw nam się tylko jeszcze proszę.
Kuba.
Kuba przyszedł tutaj do nas. Zapraszamy serdecznie i Kuba, będziesz odgadywał. Jeszcze raz sprawdzę, czy to jest. Jest, okej. Możesz odgadywać, co tam jest w środku.
Otwieracz do piwa.
Otwieracz do piwa, sprawdźmy. Oczywiście zgadza się, ale ja bym chciał tylko dopowiedzieć, że tym można też otwierać różne inne butelki, niekoniecznie tylko piwo. Ale tak, oczywiście odgadłeś. Także, mój drogi, poczęstuj się tutaj jednym z naszych gadżetów.
I opaskę dla kolegi.
Dobra.
Czy mamy kolejną chętną osobę?
Czy jest jeszcze ktoś chętny, który by chciał podejść?
To tu już, bo poczekaj chwileczkę, niech Artur powie, że jest gotowy, bo tu mamy, widzę, dwie osoby.
Dwie osoby, okej, no to ja już jestem gotowy, możesz do nas.
Dobra, tutaj młodszy kolega zapraszamy, dla drugiego również zaraz będziemy coś przygotowywać również.
Mój drogi, powiedz nam tylko, jak masz na imię. Filip, Filip, zapraszamy, cześć. Jesteś gotowy, znasz zasady, no to dawaj, lecisz. Zgaduj, co tam się znajduje. To nie jest takie łatwe. Jeszcze raz głośno poprosimy. Ale jaka gumka? Recepturka? Gumka do włosów. Sprawdźmy to, czy to się zgadza. Czy nasz mechanik tą gumkę też faktycznie zakłada? Tak, oczywiście, drogie panie, grzebiąc przy samochodzie, trzeba spiąć sobie włosy, żeby nam nigdzie nie wleciały.
Możesz wybrać sobie gadżet.
Bardzo przydatny gadżet. Mój drogi, możesz sobie coś wybrać, opaskę.
I również opaska.
Super, bardzo tobie dziękujemy.
Gratulujemy.
Ja już szykuję tutaj zagadkę dla kolejnej osoby. No i zapraszamy kolejnego kandydata tutaj do nas na scenę.
Zapraszamy do nas.